Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam Was serdecznie. E, poranek wtorkowy. Tak, już wtoreczek w Toruniu. I to jaki u nas świeci słońce. Mam nadzieję, że u Was też ładna pogoda. Chwalcie się, czy słońce. Jeju, mam nadzieję, że już śniegu nigdzie nie będzie. Ale wiecie, cały czas mamy kwiecień, a kwiecień plecień. Tylko niech on przeplata więcej lata, prawda? No, tak będzie lepiej. Moi drodzy, szykujcie jakieś lekkie hantelki, lekkie e, obciążenie. Będziemy robić pilates właśnie z takim obciążeniem. Jeśli nic nie ma, to spokojnie też damy radę, ale wiecie, te hantelki spowodują, że będzie ten trening taki troszkę mocniejszy, taki bardziej soczysty, czyli to, co lubimy najbardziej, te soczystości, mua, jak, jak kawusia z rana. Tudzież jakieś inne napoje, które po prostu dobrze Was, wprawiają Was w dobry nastrój o poranku. Dobra, lećcie po hantelki, ja się z Wami przywitam i zaraz ruszamy z naszym treningiem. Dzisiaj wszystkie pozycje zrobimy w parterze, czyli na macie. Cześć mama, mama twoje ulubione hantelki, zabieraj szybciutko i lecimy. Dzień dobry pani Jadziu, cześć Ada. Cześć Wiesiu, Justynko, Agatko, dzień dobry, dzień dobry Beatko, Danusia, cześć, cześć Monika ze Słonecznego Poznania. Jest Poznań Słoneczny, okej. Sylwia, witam. Kasiu, dzień dobry. Ewa, dzień, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. No to po takim poranku to wiadomo, że będzie cały dzień dobry. Dzień dobry wszystkim, pisze Marcelina, Kasia, Aga, miłego dnia wszystkim. Na pewno będzie miły dzień. Dobry, Angeliko. Majeczka, witam wszystkich serdecznie i przede wszystkim naszą kochaną Aleksandra Żelazo. To chyba ja, to znaczy to na pewno ja. Nie ma co. Mam przerwę w treningach. Kochana Majeczko, spokojnie, jak jest przerwa, to my tutaj czekamy i jak przyjdzie czas, to będziemy ćwiczyć dalej. U mnie deszcz pada, Wiesiu, to ja wysyłam dużo słońca do Ciebie. Ilonka, dzień dobry, cześć Piotrek, Słoneczne, dzień dobry, pisze Kasia, dzień dobry, jest słonko w Warszawie, Iwonka, jest moc, okej. Dzień dobry, Oleńko, ja w pracy i kawusia gotowa. Edytko, to my powtarzamy wieczorem, a jeszcze wieczorem mamy Decathlon Go, więc będzie tyle treningów, że nie będziemy się nudzić. Cześć Joasiu.
Patrycja, Monika, Jola, Ania, hello! No to co, mamy już hantelki w dłoniach, to chodźcie na matę. Ja się przesuwam, przesuwam, wiecie, muszę tutaj znaleźć takie miejsce, żeby było wszystko widać. I na początku rozgrzewka, kładziemy się. Mhm, wygodnie, hantelki chwytamy w dłoni, one prawie cały czas z nami będą. I zaczynamy rowerek nogami. Takie mocne wyciąganie, wydłużanie nóg i już aktywowanie mięśni brzucha, bo wiecie, pilates to są mięśnie brzucha, bardzo, bardzo mocne. I teraz do naszego rowerku nogami dodajemy rowerek ramionami, czyli też takie kółka, takie krążenia. Musimy to jakoś synchronizować, nie ma za bardzo znaczenia jak. Ważne, żeby teraz całe ciało się rozgrzewało i tak zginamy i doprostowujemy. I góra, i przód, i całe ciało pracuje. I teraz, kochani, możemy zostać z głową opuszczoną, ale jeżeli chcemy, żeby była większa moc, to odrywamy głowę, odrywamy łopatki i cały czas jedziemy na rowerze. Rozgrzewamy się, wiecie. Leżąc na plecach <laughs> można naprawdę wykonać superancki trening, o czym się za chwilę przekonacie. Jeszcze chwileczkę. Okej. I mocno przyspieszamy. Wiecie, żeby się rozgrzać tak na dobre. Ciach, ciach, ciach. Palce stopy point mocno naciągnięte. I wiosłujemy. Cztery, trzy, dwa i jeden. Dobra, ustawiamy nogi w pozycji krzesełkowej, łączymy ze sobą kolana, łączymy wewnętrzne kostki, unosimy dłonie nad matę i będziemy teraz przesuwać jedną dłoń do przodu i drugą. Wydech, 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 wydech. Jeszcze troszeczkę. Wiem, co czują wasze brzuchy. Wasze brzuchy czują już się bardzo dobrze. Cztery, trzy, dwa, jeden. Zostajcie w tym ułożeniu. Teraz będziemy prostować nogi i zginać ramiona do bicepsu. Jeśli jest za trudno, możemy odłożyć głowę i robić to samo ćwiczenie z odłożoną głową, albo po prostu cztery powtórzenia z odłożoną i później unosimy, żeby było troszeczkę mocniej. Trzy i cztery. Odkładamy głowę i to samo. Cztery, trzy, dwa. Doprostowujemy nogi i unosimy głowę. I cztery. Super. Trzy i dwa i jeden. Ostatni raz głowa na dole. Cztery, trzy, dwa, jeden. Doskonale. Unosimy nogi, unosimy ramiona i teraz będziemy opuszczać hantelki do boku. Otwieramy klatkę piersiową. Wdech i wydech, wdech i wydech. I uwaga, w tym samym czasie, co opuszczamy hantelki, opuszczamy jedną nogę i podnosimy. Wdech i wydech. Wdech I wydech. I tutaj w ramionach mamy piękne rozpiętki, które wspaniale działają na naszą klatkę piersiową, a nogi się mocno wydłużają. Jednocześnie fajnie wzmacniamy brzuch na zewnątrz i do góry. Wdech i wydech. Jeszcze chwila. I teraz dla chętnych unosimy głowę, odrywamy łopatki i to samo. Mocniejsze są ćwiczenia, kiedy właśnie wykonujemy w tej pozycji, kiedy łopatki są oderwane. Także wybieramy swój wariant i dajemy czadu na maksa. Wdech i wydech. I jeszcze sześć. Super. Pięć. Fantastycznie. Cztery. Damy radę do końca. Trzy i dwa i jeden. Dobra, zostawiamy nogi wyprostowane, ramiona do góry, na chwilę opuszczamy głowę, żeby odpocząć. I teraz będziemy robić takie spięcie, unosimy łopatki, opuszczamy jedną nogę i skos. I wracamy. I drugi skos. Mhm. Czyli tak jakbyśmy chcieli hantelki, hantelkami dotknąć zewnętrznej kostki przeciwległej nogi, a druga delikatnie opada. Wydech. Aha. Brzuchy to czują. Brzuchy to uwielbiają. Jeszcze chwila. Sześć. Mhm. Pięć. Odrywaj łopatki. Cztery. Fantastycznie. Trzy. I dwa. I jeden. Doskonale. Odłóż głowę. Zegnij nogi do pozycji krzesełkowej. I teraz będziemy prostować prawą nogę i wyciągać za głowę lewą rękę. I na zmianę. I tutaj mamy koordynację ruchów i staramy się, przenosząc jedną rękę za głowę, drugą utrzymać absolutnie nieruchomo. Spójrzcie na rękę, która jest na górze, tak samo noga, która nie pracuje, ona jest całkowicie nieruchoma. I koordynujemy ruchy. I znowu to samo. Możemy zostawić głowę opuszczoną, ale możemy unieść głowę, oderwać łopatki i wykonywać to samo. Cztery, trzy i dwa i jeden. Wow! Przyciągnijcie kolana do czoła, do klatki piersiowej. Chwilkę tak się potrzymamy w kuleczce i opuszczamy głowę, opuszczamy nogi, z nogi zgięte w kolanach, ustawiamy blisko pośladków, hantelki kładziemy na biodrach i z wydechem unosimy biodra. Takim rolującym ruchem kręgosłupie. Mhm. Odrywamy kręg po kręgu i doklejamy kręg po kręgu. Aha, kiedy jesteśmy na górze, jeszcze mocniej angażujemy pośladki, zaciskając je. Wydech. Super. Wydech. Jeszcze dwa. Wydech. Zostań biodrami u góry. Wyciągnij ramiona nad barki, wyprostowane. I teraz będziemy unosić prawą nogę wyprostowana. Dół Góra, przyciągnij kolano do klatki piersiowej i powtórz. Dół, góra, przyciągnij kolano do klatki piersiowej, wyprost. Dół, góra, kolano do klatki piersiowej i wyprost. I teraz, kiedy zginamy nogę, uginamy łokcie i zbliżamy do maty. I powtarzamy. Hop. Mhm. Praca nogi, praca pośladka, praca naszej, naszej góry tułowia, czyli mamy komplet. Super. Ostatnie dwa powtórzenia. Mhm. Opuszczamy i dół, góra, zgięcie, wyprost, opuszczamy nogę, bierzemy wdech, z wydechem rolującym ruchem opuszczamy biodra, odrywamy lędźwie, teraz doklejamy lędźwie, unosimy i robimy to samo. Lewa noga góra i dół, góra, kolano do klatki piersiowej, góra, dół, góra, kolano do klatki. Mhm. I teraz, kiedy będziemy zginać kolano, będziemy zginać również ramiona. Wydech, super. Mhm. Wyciągamy nogę. Nigdzie nam się specjalnie nie spieszy, ale wiecie, jakąś dynamikę trzeba zachować. W końcu to jest nasz żelazny poranek. My mamy wyjść z tego żelaznego poranka z taką energią i z taką siłą i mocą, że rozwalimy dzisiaj ten wtorek. Powalimy go na łopatki. Ostatnie dwa powtórzenia. Mhm, super. Jeden. Zbliż kolano, hop. Ok, opuść nogę i teraz zostawiamy biodra uniesione, ręce uniesione i same wspięcia na palce. Mhm. Odrywamy jak najmocniej pięty. Wydech, wydech i jeszcze sześć powtórzeń. Sześć, pięć, cztery, wspięcie na palce, trzy i dwa i jeden. Odłóż biodra, wyciągnij nogi, wyciągnij ramiona za siebie, chwilę się przeciągniemy i teraz z wydechem, takim rolującym ruchem przejdziemy do siadu. Wyciągnij ramiona, opuść ramiona do kątów prostych i teraz z wydechem będziemy się skręcać w jedną stronę i w drugą. I wydech. Plecy wyprostowane. Nogi mogą zostać delikatnie zgięte. Ważne jest, żeby wyprostowany był kręgosłup, żeby się windować. Cztery, trzy, dwa i jeden. Przenieś ramiona do przodu, weź wdech i z wydechem rolujemy się do tyłu. Zostajemy w takiej pozycji, że tutaj mocno czujemy mięśnie brzucha. Hantelki są przed brzuchem i robimy skręty, tak żeby dotknąć łokciem do maty. Wydech, wydech, wydech. Te nasze brzuchy dzisiaj nie mają z nami lekko o poranku, ale damy radę do końca. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wyciągnij ramiona, wyciągnij się do góry. Teraz usiądziemy w troszkę szerszym rozkroku, tak żeby nogi były szerzej niż mata i będziemy robić skłony do jednej nogi przód, do drugiej nogi przód i drugie ramię kierujemy do tyłu. I wydech z wyciągnięciem pleców, z wyciągnięciem klatki piersiowej. Mhm. Cztery, super, trzy i dwa i jeden. Jej, doskonale. Odłóżcie dłonie za siebie, nogi zgięte i z wydechem unosimy biodra i opuszczamy. Wydech, jeszcze, wydech, jeszcze niech popracują nasze pośladki. Cztery, fantastycznie, trzy i dwa i jeden. Jej, przejdźmy do klęku. Takiego na razie klęku na kolanach. I teraz przenosimy ramiona do przodu, otwieramy klatkę piersiową, zamykamy i siadamy. Wydech. Otwieramy, zamykamy. I z pracą odrywamy biodra od pięt i doklejamy. Wydech. Otwarcie klatki piersiowej i zaokrąglenie pleców. Mhm. Wydech. Nie opuszczajcie ramion. Niech ramiona zostaną na wysokości barków. Z hantelkami jest trochę mocniejsze w ogóle te wszystkie ćwiczenia, ale jeśli ćwiczymy bez hantelek, to i tak jest moc. Ostatnie cztery, mhm, trzy i dwa. I otwórzcie tą klatę. Świecie wtorku nadchodzę. Wow. Oprzyjcie się lewą ręką przy kolanie, prawa noga wyciągnięta, prawa ręka wyciągnięta. Chwilę takiego fajnego stretchu na bok tułowia. Teraz unosimy nogę i będziemy zbliżać łokieć do kolana, kolano do łokcia. I wydech. Mhm. Wydech. Jeszcze troszeczkę. Skosy pracują, noga pracuje, całe ciało jest zaangażowane w ten ruch. Cztery, trzy Dwa. Przyciągnij kolano do łokcia, łokieć do kolana, chwilę trzymaj. Wyciągnij się, opuść nogę, zostań w takim przyjemnym rozciągnięciu i przechodzimy na drugą stronę. Podpieramy się o dłoń, trochę stretchingu, unosimy nogę i zbliżamy łokieć do kolana. To samo. Wydech. Mhm. Wydech. Nie opuszczamy bioder. Chcemy, żeby, e, żeby nasze mięśnie skośne brzucha mocno pracowały. Jeszcze chwila. Sześć. Wydech, kiedy jest praca, czyli kiedy przyciągamy łokieć do kolana. Cztery, trzy, dwa. Zostaw łokieć przy kolanie, spięcie. O, tak jest. Wyciągnij nogę, wyciągnij rękę, opuść nogę. Chwila rozciągania i przechodzimy do klęku podpartego. A cały czas mamy hantelki, jak nam uciekają, to nie damy się tak łatwo. Nie, nie, nie. I teraz prawe ramię do przodu. Wszystko widać. Lewa noga do tyłu i tylko opuszczamy. Wydech. Wydech. Takie wydłużenie. Pępek do kręgosłupa. Jeszcze chwila. Cztery, trzy, dwa, jeden. Wyciągnij, przytrzymaj i teraz łokieć do kolana. Wydech. Aha, jeszcze sześć i równowaga, balans. Cztery, trzy, jak tam? Dwa. A widzę, widzę, że dobrze i o to chodzi. Odłóżcie rękę, odłóżcie nogę. Zrobimy to samo na drugą stronę. Nie zapominamy nigdy o tym. Ręka do przodu, noga do tyłu i opuszczamy. Wydech. Wydech. Nie zapadajcie się w lędźwiach. Podciągnijcie pępek do kręgosłupa. Wydłużamy kręgosłup. Ręka do przodu. Jeszcze trzy i dwa. I jeden. Zostawiamy uniesione i łokieć, kolano. Wydech. Aha. Wydech. Jeszcze chwilka. Ostatnie cztery. Ją. Trzy i dwa i jeden. Wyciągnij rękę, wyciągnij nogę i opuszczamy. Dobra, to skoro jesteśmy już w takiej <laughs> odpowiedniej pozycji do tego, żeby tylko, tylko, kochani, wyprostować nogi, jedną i drugą i chwileczkę sobie pobyć w naszej kochanej pozycji deski. Nie może jej zabraknąć, co? Pilates, brzuch, wzmacnianie. No dobra, ale skoro mamy hantelki, to nie zawahamy się ich użyć i zrobimy wiosłowanie. Jeden łokieć do góry i drugi. I wydech.
Wydech. Aha. Starajcie się utrzymać jak najbardziej nieruchome biodra. I jeszcze sześć. Sześć. Na rękę. Pięć. Aha. Pięć. Nie opadajcie w biodrach. Cztery. Cztery. Trzy. Powiem Wam w tajemnicy, ale nikomu tego nie mówcie, że już bliżej końca niż początku, więc na pewno damy radę. Ostatni. Jeden. Jeden. Wow, przejdźcie taką pompką ładną do leżenia na brzuchu. Wyciągnijcie ramiona do boku. Unosimy klatkę piersiową, nogi opuszczone i podnosimy ramiona. Wydech, tak jak chcielibyśmy złączyć ze sobą łopatki. Wydech, wydech, wow, ale praca. Podciągnijcie w tej pozycji również pępek do kręgosłupa. Niech lędźwie nas nie bolą, niech one będą wydłużone, wzmocnione mięśnie. Ostatnie sześć, pięć, <laughs> wow, cztery, trzy, dwa, jeden. Przytrzymaj, teraz unieś nogi. Jesteśmy w takim samolociku, lecimy, lecimy, lecimy w stronę słońca, zawsze w stronę słońca. Opuszczamy ręce, opuszczamy nogi. Chwilę się wyciągniemy, rozciągniemy. Jeszcze zrobimy coś fajnego. Chodźcie, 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 chodźcie. Usiądźmy na boku. Mhm. Jeden hantelek możemy na razie odłożyć. Skrzyżujemy nogi, ta dolna stopa jest z tyłu, górna stopa jest z przodu. Ładny krzyż, rękę ustawiamy na kolanie i teraz z wydechem przechodzimy do takiego wygięcia. Możemy to robić na kolanach. Z kolejnym wydechem przenosimy hantelkę za siebie. Z wdechem unosimy ramię. O, tutaj włos może na przykład zostać na buzi. To się niczym nie przejmujemy i opuszczamy. Ach, dobra, jest moc, to idziemy jeszcze raz. Wdech. Mhm, robimy ładny łuk z tułowia. Wydech, przenosimy hantelkę pod sobą. Wdech, unosimy ramię i wydech, opuszczamy. Ostatni raz, kochani. Dajemy z siebie wszystko. Ładny łuk z ciała. Z wydechem przenosimy hantelkę, patrzymy ponad, y, spod pachy do góry. Wdech, ramię do góry, wydech. Opuszczamy i teraz przechodzimy na drugą stronę. Ja Was nie widzę za tych włosów, ale o, teraz, o, teraz widzę, że ładnie ćwiczycie. To nie ma co tego zatracać. Idziemy na drugą stronę. Krzyżujemy ze sobą stopy.
Kładziemy dłoń, tutaj już wiecie, jesteśmy takimi muzami pięknymi. Mm, I cały czas właściwie w pilatesie tak się mamy czuć. I nie tylko w pilatesie, później przez cały dzień. Pamiętajcie, że to my jesteśmy królowymi i muzami. I my mamy właśnie takie sylwetki trzymać wyprostowane, takie pewne siebie, takie mocarne. Dzisiaj w końcu ćwiczymy z hantlami. Moje półkilogramówki dają radę. I teraz wdech. I łuk z ciała. Ładny łuk. Wydłużamy się, wyciągamy. Z wydechem przenosimy hantelkę, patrzymy spod pachy za siebie. Wdech, ramię do góry, zachwianie równowagi i z wydechem siadamy. I powtarzamy. Wdech, wyciągnij się, wyprostuj nogi. Wydech, przenosimy hantelkę. Wdech, ramię do góry, otwieramy klatkę piersiową. Wydech, opuszczamy biodra. Też wszystko ma być bardzo delikatnie, to nie ma być chlapnięcie. Jeszcze raz. Wdech. Wydech. Wdech. I wydech. No to siadamy sobie tak na zakończenie, na zakończenie. Słyszycie, co się dzieje? W siadzie skrzyżnym złapcie się za kolana z wdechem, plecy wklęsłe, z wydechem okrągłe, wdech, plecy wklęsłe, z wydechem plecy okrągłe, wdech, plecy wklęsłe i zostańmy sobie w takim skłonie, niech rozciągnie się całe ciało. Pośladki, plecy, brzuch, ajajajajaj, przyjemności, przyjemności. Wróć do siedzenia, zmień splot nóg. Teraz skrzyżuj dłonie, złącz dłonie za sobą, otwórz barki, zrotuj do, na zewnątrz i teraz z wdechem opuszczamy tułów. Z wydechem podnosimy wdech, z przeniesieniem barków. Dzisiaj ramiona też mocno popracowały, dlatego dajmy im chwilę na rozluźnienie. Wyciągnij się, wydłuż jeszcze skłon do boku, taki jak najmocniejszy, jak najbardziej wyciągający boki tułowia. Hop i hop. I teraz wreszcie możemy to powiedzieć na zakończenie naszego wtorkowego dziewięćdziesiątego pierwszego żelaznego poranka, że mamy to! Woo, woo, woo! Pilates z lekkimi ciężarkami. W ogóle fajnie, lekkie ciężarki, co? <laughs> Fajne jest to mm, połączenie. Za nami! Piszcie, jak Wam było. <laughs> Czy daliście radę, ale brzuch dzisiaj popracował. No te, te niektóre ćwiczenia były mocne, ale myślę, że daliście radę. Musicie mi to napisać, bo nie wiem, bo nie wiem. Fajnie, jeju, ale nas była ekipa duża. Uwielbiam, jak tak się spotykamy o poranku, jest tak najlepiej. No, energia na cały dzień będzie. Pamiętajcie, że dzisiaj o dziewiętnastej trzydzieści jeszcze jeden trening, jogilates.
Więc też sobie poszalejemy na macie dziewiętnasta trzydzieści na platformie Decathlon Go, czyli wtorek taki w rytmie fit. Wiesia, mamy to! Było super, dałam radę, ale fantastycznie, rewelacja! Aga, cudnie było! Mama moja, ale wycisk, dawałam z siebie wszystko, nie zawsze wychodziło, jest moc i o to chodzi, mama. Były hantelki w dłoniach, to była moc i można teraz przystępować spokojnie do pięknego wtorku. No bo jak może być inaczej, prawda? Same wspaniałości, pisze Beatka. No tak, nie da się ukryć, że tak właśnie miało być, taki był plan. Zresztą zawsze jak się z Wami spotykam, to mam taki plan, że ma nam być przyjemnie, że mają być same przyjemności, że my się mamy uśmiechać, że ma energia tryskać na wszystkie strony świata, na które się da. Ada napisała, że super, ale fajnie. Monika na, y, lubi hantle, uwielbia hantle, fantastycznie. Do wieczora, miłego dnia. Teraz tradycyjnie kawka i zdrowe śniadanko. Razem pijemy dzisiaj kawkę, Monika. Ja to nawet się tutaj pochwalę, że ja jeszcze mam moją kawkę. Mm. Kawkę przedtreningową, którą sobie zaraz będę popijać. Mm. Super, do zobaczenia wieczorem, miłego dnia. Dałaś czadu, Ola, dziękuję. Aldonka, mam nadzieję, że z tobą, że nie sama tutaj dawałam czadu na macie, tylko wszystkie właśnie się spotkałyśmy i dałyśmy takiego czadu, że głowa mała. No, jest moc, pisze Ewa. Jestem już po porannym bieganiu, więc to rozciąganie pobieganiowe mega, miłego dzionka. No, fajnie jest tak pobiegać sobie rano, jeszcze zrobić trening i <laughs> dzień już jest zrobiony. I teraz można iść spokojnie do roboty. Kwintesencja żelaznego poranka. Do wieczora, miłego dnia. Było chwilami ciężko, ale bosko. Dziękujemy. Joasiu, ja też bardzo dziękuję. Kochani, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy poranek. Kolejny w piątek, jak zwykle o siódmej czterdzieści pięć. Dziś jeszcze wieczorem się widzimy. W czwartek będzie niespodzianka na YouTubie. Wpadajcie na Instagrama, tam się dzieje bardzo dużo fajnych rzeczy. Wczorajszy trening cardio, ostre spalanie, no, został wykonany przez wiele z Was i wiem, że było <laughs> dużo mocy. Jeśli jeszcze nie widziałyście, to wskakujcie na Instagrama. Dobrego dnia i teraz idziemy na kawkę razem i się chwilkę relaksujemy przed kolejnymi obowiązkami. Buziaki. Mua! <laughs>